Dzień dobry, cześć i czołem. Witajcie na kanale Bez Budżetu. Ja mam na imię Monia i zapraszam Was na nowy filmik. Dzisiaj, jak widzicie, jest troszeczkę inne tło. Jest to moje tło z biurka w pracy, dlatego właśnie jest troszeczkę inaczej, bo wczoraj właśnie wróciłam z wyjazdu i dzisiaj bardzo wcześnie musiałam iść do pracy i generalnie nie miałam czasu, a chciałabym właśnie coś nagrać i wrzucić Wam moje nowości. I te nowości właśnie przywiozłam sobie po prostu, bo mam chwilę przerwy, a jak wrócę do domu, to już będzie ciemno i stwierdziłam, że wolę tak. I słuchajcie, nie wytrzymałam i robiąc zamówienie z Temu, <laughs> wiecie już o co chodzi, robiłam zamówienie z Temu, po prostu coś innego kompletnie potrzebowałam do domu. No i wiadomo, że tam jest najtaniej, a takie pierdoły to uważam, że czasami nie ma co przepłacać 3 razy albo 4 razy, skoro na Allegro na przykład to są te same produkty, tylko że no już sprowadzone, więc stwierdziłam, że zamówię. No i oczywiście robiąc to zamówienie, tam macie tą opcję, że darmowa przesyłka jest od 60 zł, a ja miałam tam 20 parę. No i mówię, że no kurde, no to co tu wziąć, co tu wziąć? No i pytam męża, czy on coś potrzebuje. On mówi, że nie. No i tak przeglądam, przeglądam i podejrzewam, że mój telefon, jak to wszystkie telefony, zaczął po prostu mnie podsłuchiwać. No i mówię, że w takim razie, jak mi już wyskoczył binder, <laughs> no to go wezmę. No i słuchajcie, zaopatrzyłam się w taki liliowy, wrzosowy binderek. Pamiętam, że Asia Kunia budżetuje mówiła, że najgorsze są te, które nie mają tego zatrzasku, no ale dopiero zobaczyłam to, że nie ma zatrzasku, jak już przyszło oczywiście. Więc no jest bez zatrzasku. Dostałam takie naklejki w gratisie, więc sobie tutaj już oczywiście okleiłam. No i jest mój pierwszy binderek. Ale żeby Was uspokoić, bo zauważyłam, że jest dużo fanek kaczuszkowego segregatora. Nie, kaczuszki nie znikają. To będzie taki binder dodatkowy i w nim będą moje pierwsze w życiu koszty roczne. Tak stwierdziłam. Ja sobie już, wiecie, no to nie jest unboxing taki stricte, no bo ja już sobie coś tutaj pogrzebałam, ja już sobie nawet coś zrobiłam, ale przyszłam Wam pokazać, co jest. Ja tylko zobaczę, czy tu będzie mi wszystko dobrze widać. Widać. Więc tak, mój binder oczywiście składa się z kopertek, które były w zestawie i wykorzystałam sobie też naklejki, które były, w sumie nie wiem po co one są dołożone do tego zestawu, ale właśnie sobie już zdjęłam te zameczki i zrobiłam sobie kopertki, tak jak Wy robicie. No tu mi zabrakło, więc wzięłam jakieś takie inne, stwierdziłam, że no już bez przesady. <laughs> Na razie może być, jak już będę na wybitnie innym poziomie, to sobie wtedy po prostu pozmieniam to na te piękne taśmy, które Wy macie. Pewnie złote, bo kocham złoty, więc pewnie będzie to złote, a na razie jest jak jest.
Wiecie. No i tak, moje koszty roczne, jak wiecie, tam już w tym binderze z kaczuszkami, <laughs> w tym segregatorze z kaczuszkami, tam mam już takie trzy moje koszty roczne, czyli ubezpieczenie auta, wymiana oleju i ubezpieczenie domu. I tych kosztów tutaj nie ma. Stwierdziłam, że póki mam to tam, to tam to zostawiam i po prostu nie będę tego w tym roku zmieniać, tylko zmienię to dopiero jak tamte rzeczy wykorzystam, to wtedy sobie przeniosę to tutaj. A póki co mam tutaj takie kategorie jak kominiarz. I od razu powiem, bo to też jest tak, że część pewnie osób budżetujących mieszka w mieszkaniach bardziej niż w domach, albo jak mieszkacie w domach, to też część dziewczyn, z tego co widziałam, mieszka z rodzicami czy z teściami. <clears throat> Przepraszam, więc Was, że tak powiem, ten temat czasami nie dotyczy, a czasami po prostu załatwia to ktoś inny. My mieszkamy w Bliźniaku, więc wszystkie przeglądy i tak dalej w domu są na naszej głowie, więc zazwyczaj jest tak, że wszyscy ci panowie, fachowcowie, którzy przychodzą, oni chcą gotówkę, no i zazwyczaj tą gotówkę i tak wykładam ja, bo mój mąż jest raczej przelewowy niż gotówkowy, więc ja sobie na to odkładam zazwyczaj. No i zawsze to było tak, że wiecie, no, pan kominiarz przychodzi, nie wiem, w piątek, a ja w poniedziałek <laughs> biorę z pieniędzy zarobionych w danym momencie i szykuję te pieniądze, żeby one były w domu. No i w tym roku stwierdziłam, że pójdę trochę waszym śladem, no i sobie zacznę to zbierać wcześniej. No i teraz taki przegląd kominiarski to jest dosyć skomplikowana sprawa, bo dorzucili im prawie że przegląd budowlany do tego przeglądu kominiarskiego, więc kosztuje taki przegląd 300 zł, przynajmniej kosztował w tym roku, zobaczymy jak będzie w przyszłym roku. Przegląd kominiarski, jeśli tego nie wiecie, bo na przykład jeszcze nie macie domu, albo macie się buduje, albo cokolwiek, albo chcecie się przeprowadzić do domu, albo po prostu o tym nikt Was nie poinformował, a macie dom, należy zrobić raz w roku. Jeśli tego nie zrobicie, a macie ubezpieczenie domu i stałoby się coś właśnie typu, nie wiem, zapaliłoby się coś w kominie, to niestety, ale ubezpieczyciel ma prawo nie wypłacić Wam odszkodowania, dlatego że nie było tego przeglądu, więc to jest taka dosyć ważna sprawa i ja to mówię jako żona agenta ubezpieczeniowego. Jeśli macie dom i nie macie przeglądu kominiarskiego, dalej mam przegląd gazowy, który jeśli macie gaz w domu też jest ważny, przegląd pieca gazowego, to jest też rzecz, którą należy zrobić co roku. I są jeszcze dwa przeglądy, jest przegląd budowlany i przegląd elektryczny i je należy wykonać co 5 lat. Więc to Wam tak jako taka ciekawostka mówię, jeśli tego wcześniej nie wiedziałyście, no to po prostu sobie sprawdźcie, kiedy ostatni taki przegląd miałyście zrobiony, bo faktycznie jest to podstawa do niewypłacenia ubezpieczenia z racji tego, że nie były zachowane wszystkie jakby wiecie, no wszystkie środki ostrożności, tak? Także ja tutaj właśnie mam kominiarza, mam przegląd gazowy, 150 zł ostatnio płaciłam, więc podejrzewam, że będzie podobnie. Przegląd pieca gazowego to jest osobno, to są dwie różne rzeczy, bo przegląd gazowy to jest przegląd instalacji zewnętrznej zwłaszcza, czy tam nic nie przecieka i tak dalej, a przegląd pieca no to jest tam czyszczenie pieca i tak dalej, i tak dalej. Także przegląd pieca to było 200 zł. Mam tutaj też przegląd klimatyzacji. My mamy dosyć dużą jednostkę, wiem, że przy mniejszych jednostkach jest mniejsza, my mamy dużą, która nam chłodzi całą górę naszego domu, więc to jest 200 zł akurat w naszym rejonie. No i później właśnie mam ten przegląd budowlany. Ten przegląd budowlany nas czeka w przyszłym roku. Ja wprawdzie mam koleżankę, która jest inżynierem, jest właśnie, no, ma uprawnienia do robienia przeglądu, ale w sumie zapomniałam jej zapytać, ile to będzie kosztowało, więc sobie zapisałam 400, żebym miała, no powiedzmy w zapasie. Dalej właśnie przegląd elektryczny. I tutaj też nie mam pojęcia ile, ale zapisałam sobie 300 zł, bo obstawiam, że to może coś koło tego kosztować, a jeśli nie, no to zawsze już te 300 zł, wiecie, będzie do przodu. Oprócz tego mamy podatek za dom i powiem szczerze, że nie mam pojęcia, ile kosztował w zeszłym roku. Nie pamiętam, to mój mąż płacił, on zawsze takie rzeczy płaci. Ja nawet nie zdążę się, wiecie, dorzucić, powiedzieć, że czy on coś potrzebuje, on już to dawno zapłacił. No ale stwierdziłam, że też po prostu wypadałoby chociaż raz na jakiś czas zapłacić, nie? <laughs> Dołożyć mu się do tego, więc po prostu założyłam sobie osobną kopertkę na podatek za dom. Wymiana opon w tym roku już ją zrobiłam, bo właśnie na ten wyjazd chciałam być pewna, że nie zaskoczy nas, byliśmy w górach z dziewczynami, że nie zaskoczy nas śnieg, więc w tym roku już mam wymienione opony na zimowe, ale no tą wymianę opon wiosenną też chciałabym mieć już, że tak powiem, obstawioną, także też sobie już naszykowałam tutaj kopertkę. I jeśli dziwi Was kwota, to dlatego, że ja wymieniam opony w serwisie, z racji tego, że mam czujniki w oponach i moja koleżanka, która ma dokładnie to samo auto co ja, kiedyś raz pojechała na wymianę opon do zwykłego wulkanizatora i skończyło to się wymianą właśnie tychże czujników i kosztem 1000 iluś złotych, więc stwierdzam, że ja wolę wydać 220, żeby mi zrobili pięknie to w serwisie, a że myją mi przy tym jeszcze autko, zawsze sprzątają, odkurzają, to ja wolę zapłacić więcej i mieć spokój. Dalej mam taką kategorię, która nazywa się perforacja nadwozia i to też jest związane z samochodem. Ja z racji tego, że mam jeszcze nowe auto, to do 7. jego roku życia <laughs> mam taki w sumie obowiązek, żeby przyjechać raz w roku właśnie na przegląd perforacji nadwozia, to znaczy czy żadnych tam zmian nie ma, czy jej rdza nigdzie nie żre i tak dalej.
I wydaje mi się, że przesadziłam z tą kwotą, to chyba kosztuje mniej, ale kompletnie nie pamiętam, bo zazwyczaj właśnie robię to z oponami, z czymś tam jeszcze czasami i po prostu nie pamiętam, więc stwierdziłam, że dobrze, niech będzie to 170 zł, to będzie gdzieś w marcu albo w kwietniu, tak jak będzie wymiana opon na wiosenne, znaczy na letnie. Przegląd auta. Tutaj to jeszcze, to jest taka kategoria, która no, to jest 100 zł póki co. I ten przegląd auta czeka mnie, słuchajcie, dopiero w maju 2026, bo pierwsze przeglądy robi się rzadziej, także no to będzie bardzo szybko nazbierane i po prostu będzie sobie czekać na to, żeby to zapłacić. Później będzie wiadomo już co roku, także to mi się też przyda. I dalej mam kopertki dwie, które się wiążą ze zdrowiem. <clears throat> Pierwsza jest to, są to szczepienia mojego kota, mojej Moli. I to jest około 200 zł raz w roku. Ona ma te szczepienia w styczniu, więc po prostu już sobie tutaj będę szykować. Myślę, że później jak sobie to nazbieram te 200 zł, pojadę na te szczepienia, to sobie jeszcze tutaj po prostu powkładam tak na zapas, na zasadzie, że fajnie by było jej raz w roku chociaż zrobić badania krwi, żeby było wiadomo, że jest zdrowa. Także pewnie tu będzie taka kopertka właśnie dla mojej Moli. I ostatnie to jest moja koperta na przegląd, że tak powiem, mój, czyli na dentystę, na przegląd, na higienizację z piaskowaniem i ze wszystkim i na w sumie dwie wizyty u ginekologa, bo ja mam swoją ginekolog endokrynolog i ona tam robi normalny przegląd, że tak powiem, ale nie robi USG piersi, więc na to chodzę po prostu osobno i potrzebuję mieć osobny budżet. Także w sumie, jak podliczyłam, wychodzi na te trzy rzeczy 950 zł. Pierwszą z nich mam na koniec kwietnia właśnie ginekologa, później w sumie też w kwietniu mam dentystę i w maju zazwyczaj właśnie to USG piersi. Także to są te rzeczy. I to byłoby na tyle. Na razie to są moje koszty roczne. Jest ich bardzo dużo. Myślę, że te dziewczyny, które mówiły, że ja mam dużo kosztów rocznych, mogą się tutaj zdziwić. <laughs> Także jest ich trochę. Mam nadzieję, że te kopertki nam się szybko zapełnią. Na razie tutaj nic nie dokładam, bo wyjazd był ostatnią taką rzeczą, która troszkę mnie wydrenowała, więc jest na razie pusto. Drugą rzeczą, którą zamówiłam sobie na Temu, były, czekajcie, wyciągnę sobie, poszeleszczę, kostki do gry. Nie mogłam się powstrzymać. Kosztowały mnie 6 zł, więc stwierdziłam, że no dobra. I to są takie kostki. Ja Wam tu je pokażę bliżej, tylko czekajcie, żebym wiedziała, gdzie pokazuję. One mają takie cyferki jak w Harrym Potterze, widzicie, takie trochę są inne i są takie piękne, opalizujące i stwierdziłam, że no nie, jak już kupuję i kosztują właśnie grosze, to stwierdziłam, że sobie kupię. No i jest taka zwykła, jest ósemka, jest ta mniejsza tam do ilu ona jest? Do 5?
Do 5. Jest do 10, do 12, do 20 i do 100. Także taki zestaw kości. Śliczne są, nie? Piękne są. To sobie kupiłam i będziemy, słuchajcie, grać. Jeszcze Wam nie powiem w co, ale będziemy grać. I ostatnią rzeczą, którą sobie zamówiłam na temu, czekajcie, bo tylko tutaj muszę jedną rzecz zrobić, żeby tu nie narobić hałasu. Było kupienie czegoś, co bardzo, bardzo mi się podobało u Was, czyli wyzwanie 100 kopert. I nie mogłam się powstrzymać, jak zobaczyłam właśnie ten piękny segregator w gwiazdeczki. No jest śliczny, bardzo mi się podoba. I stwierdziłam, że właśnie wezmę sobie, on kosztował chyba 17 zł, więc no nie majotek, a będzie już się zbierać. No i tutaj są różne, oczywiście po angielsku, różne trackery właśnie do zbierania, ale ja sobie wybrałam na razie, na szybko, szybka 500, jak to kiedyś miała Iza, szybkie 500. I właśnie to chciałabym, ja wiem, że to jest miesięczne tak naprawdę wyzwanie, ale chciałabym uzbierać do końca roku. Czy ja się tutaj wbiłam z tym w kadr, czy ja tutaj mam ten dobrze, bo tak wiecie, inny kadr niż w domu, więc nie wiem, czy jest dobrze, ale jest dobrze. I właśnie będziemy zbierać sobie te kwoty i odznaczać. I czym, że my będziemy odznaczać? Słuchajcie, staję się prawdziwą blogerką, vlogerką budżetową. Mam szarpiki kolorowe. Kupiłam sobie taki zestaw. Tada! <laughs> Ale słuchajcie, żeby nie było, te szarpiki potrzebowałam na wyjazd właśnie, który miałam teraz w weekend. I one ze mną zostają, pomimo tego, że wykorzystywałyśmy je właśnie na tym wyjeździe z dziewczynami. I właśnie, no dobra, no kupiłam pod to, nie? Ale tam mi były potrzebne, więc sobie wiecie, po prostu stwierdziłam, że mam wymówkę, żeby kupić. Taki zestaw znalazłam na Allegro, nie wiem ile ich tu jest, czekajcie, 14? 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 kolorów za chyba 60 zł. Także uważam, że całkiem spoko. Już są przetestowane w miarę, pięknie się trzymają. No i dzisiaj właśnie jednego z tych długopisów, markerów, oprócz czarnego oczywiście, bo czarny był do tej pory, także czarny jest w zapasie. Użyjemy sobie, żeby włożyć pierwszą kopertkę. I pierwsza kopertka to będzie 22 zł, bo tyle wynalazłam na razie z drobnych, także 22 zł zaraz wyląduje w kopertce. I jakby to sobie zaznaczyć? Może sobie tego dolarsa zaznaczę tutaj. 22. Powinny być dolary, no ale nie mam 22 dolarów. Mam chyba jakąś jedynkę, gdzieś ktoś mi kiedyś dał. A 22 nie mam, więc będzie 22 zł. I pierwsza kopertka Będzie już uzupełniona. Ja bym najchętniej chciała, wiecie, żeby to były same grube, ale no to jest zrobione pod Amerykanów, tak? Oni mają jednego dolara w papierku, więc no jest super. A my sobie musimy właśnie poradzić z drobniakami. Także na razie jest 500. Później chciałabym sobie zrobić ten taki najbardziej wyzwaniowy, czyli 5050. Znaczy tutaj jeszcze jest chyba 10 tysięcy, nie, 5000, 10 tysięcy, tak, 10 400 jest jeszcze, ale to już jest taki trochę hardcore, nie? Bo to jest 200, po 200 odkładanie, więc nie wiem, czy by mi się to udało, więc na razie właśnie spróbuję sobie, no to są dwie różne, to mi się bardziej podoba. Spróbuję sobie tamtą, później sobie spróbuję tą, a potem zobaczymy. Może sobie wymyślę jeszcze coś innego. Jak wyjdzie to zobaczymy. Także to są moje nowości, słuchajcie. Te moje szarpiki ładne i dwa binderki i kosteczki. Kosteczki są super, bardzo mi się podobają. Są takie właśnie Harry Potterowe, idealne dla fanów. Mam nadzieję, że Wam się też ten mój zestawik podoba. Ja się już powoli czaję na zakupy u Izy, na porachowane. No i Kasia mnie też bardzo nęci, że tak powiem, swoimi nowościami. Kasia wrzuciła, budżetownia, Kasia z budżetowni wrzuciła przepiękne wyzwania w segregatorkach właśnie też takich silikonowych. I one są takie piękne i one są takie, wiecie, że ja czuję, że to też by byłoby takie moje. Ale na razie chciałabym po prostu skupić się na tym, co mam. Jak tutaj już zrobię troszeczkę więcej, wiecie, trochę uzupełnię ten mój segregator, tu zrobię troszeczkę, to wtedy wybiorę się do dziewczyn na zakupy. <laughs> A na razie budżetujemy z tym, co mamy. No i przede wszystkim mój budżetownik kaczuszki. Tak, tak, budżetownik kaczuszki jest super, <laughs> też go bardzo lubię. Także on wymiata i jego aktualizację będziecie mieć, mam nadzieję, niedługo. Muszę tylko być po prostu w ciągu dnia w domu, bo niestety chciałam nagrać dla Was ten filmik w piątek, na spokojnie, przed wyjazdem, ale okazało się, że po prostu za dużo sobie wzięłam na głowę w ten piątek i się nie wyrobiłam. No, także nagrywam dzisiaj z pracy, <laughs> a kolejny film nagram Wam, mam nadzieję, z domu, bo nie chce mi się tego brać do pracy. Wiecie, jakby to jeszcze, to nie jest problem, ja mam miejsce, więc mogę sobie jak najbardziej przyjechać i tutaj to porobić. No ale niestety targanie tego po prostu jest bez sensu. To są małe rzeczy, więc spoko, no ale ten duży segregator plus pieniądze brzęczące, ciężkie, wiecie, no wiecie, o co chodzi. Także mam nadzieję, że widzimy się Niedługo na pewno widzimy się jeszcze w tym tygodniu na bitwach wyzwań i na pewno będziemy się widzieć też na podsumowaniu października. Zrobię Wam takie krótkie podsumowanie. Może zrobię Wam też plan na listopad. Może, zobaczymy, <laughs> jak mi się to uda, no bo wiadomo, że budżetu nie będzie, bo tu jest bez budżetu, ale może będzie jakiś plan, co chcę zrobić w listopadzie i chętnie się z Wami tym podzielę. Także dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje piękności. Dajcie znać, jak Wam się podobają kosteczki i mój piękny binderek. I do zobaczenia niedługo. Pa, miłego dnia!